Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i tutaj dzisiaj relaksik z krzyżówkami. Dlaczego takie dwie? Dlaczego taka kombinacja? A Widzka Justynka zaproponowała nam, żebyśmy właśnie wypróbowali
Tak, tą krzyżóweczkę X X L i mega krzyżówkę.
taki zestaw.
Także nadrapaliśmy sobie, żeby nie trwało długo.
Tak.
Justynko, bardzo dziękujemy Ci za tą propozycję. To są też nasze ulubione zdrapeczki. Wielkie dla Ciebie serduszka wysyłamy. No i zobaczymy, czy coś tutaj się wydrapie, czy nie. Ale to nie o to chodzi, tylko po prostu się cieszymy, że są osoby, które po prostu chcą zobaczyć u nas na przykład jakiś odcinek, który proponują, tak?
Będzie relaks.
I to nas też cieszy bardzo. Oczywiście w tym odcinku prosimy o piękne komentarze dla Justynki. Będzie jej bardzo miło, jeżeli będzie czytała, to zobaczy, ile osób ładnie tam się przywita, czy poserduszkuje jej i tak dalej. Dobra, to my zaczynamy. To jedzie?
No możesz zacząć tym razem.
No dobrze, to ja zaczynam. Na razie tutaj żadnych chyba słów nie miałam, to co wiem. No nie, zostawiłam linię. Także sprawdzamy dalej.
Numerek.
No aha, numerek, y, numerek, przepraszam. Tak, numerek czwarty. No i co? Patrzymy, czy coś tu będzie, czy nie będzie. I jedziemy z kolejną literką, to jest L. No to do lukru już widzę mam. No i szukamy literki L. Mario tu już na baczności, w razie jak ja bym tu gubiła, tak?
No postaram się nadążać.
<laughs> Dobrze. Tu mamy L. Tu jeszcze mamy L. I to wszystkie. Teraz tutaj w tej niebieskiej, tu mamy L. I tu też tylko jedna. A tak często L dużo bywało, nie?
No.
Bardzo często. Teraz literka L. R, R do lukru.
No, może, może.
Może powstanie? Jakaś dyszka z tego będzie? <laughs> Dobrze. I szukamy tej R-ki. Tutaj, tutaj, tu. Tutaj. Tutaj i tutaj. Chyba tyle mam. Chyba dobrze poszło mi.
No, też mi się tak wydaje.
<laughs> Teraz tutaj, tutaj mam.
Bo też nie rzuciło mi się w oczy, żeby ich było więcej.
Jest. No. Tu jeszcze, ale żadnego wyrazu, jak widzicie, kochani, nie ma.
Ale mówisz i masz.
Oj, mam. Dobra, jest pierwszy. I już musiałam to powiedzieć, nie?
Mhm.
Teraz tu mamy R. Tutaj, tutaj, tutaj. Bliziutko, ładnie siebie. Tutaj. Dobra. Następne to jest literka M.
B M W, tu też powstał pierwszy wyraz. E, czy jeszcze gdzieś M? Więcej nie mamy. Teraz tutaj mamy M. Tu jeszcze mamy tu. I koniec. Następny tutaj. Tu. Tu. Tutaj. Jeszcze kuma mamy, tak? I to tyle. Kolejna literka A. No do lukru nie potrzeba. No ale może, ale...
No ale może gdzie indziej się przyda.
Oj, przepraszam, nie widzieliście. Ale przeważnie jak mi dają A, to właśnie nie ma. I wtedy coś innego blokuje i tak to jest. No zobaczymy, może jeszcze coś się tu wydarzy. Chyba wszystkie wydrapałam, chyba nie pominęłam żadnej.
No na razie też nie widzę.
Teraz mamy tutaj, tutaj Ewa, patrzcie, tu mamy Ewę, pozdrawiamy wszystkie Ewunie, też pozdrawiam moją ciocię Ewę. Jak będzie oglądała oczywiście. Tu mamy, tu mamy. Dobra. Tu mamy, tu. Tu, tu, tu. Tu mamy wyraz, też pierwszy. No to po jednym mamy, tak? <laughs> Szukamy dalej. Tu jeszcze A. Tu mam palcem, przykryłam A. Wszystkie, ojejku, i ostatnie dwa.
No to teraz...
I co?
A, jeszcze kuszą, że może?
Jedna jeszcze kuszą. No to dajcie to K. <laughs> Ale by było miło. Teraz E, żebym się nie pomyliła, bo mówię o tym A. Tu mamy jeszcze E. Ojejku, jak mało E.
No, tu nie było.
No dobra, jakby bonus był, to to nie szkodzi wtedy. <laughs> Tu mamy drugi wyraz, czyli utworzyła się Ewa.
To by nie przeszkadzało.
Tu mamy E, tutaj, tutaj, tutaj. I to chyba tyle. Następne w niebieskiej. Ja nie wiem, jak to nigdy zawsze trzymać, wiesz?
Mhm.
Tu mamy E, bo to nam się rusza. E, E, E. Tu jeszcze pies. Tu jeszcze gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze nie. Ojejku, teraz czy tu będzie to K? Mario?
No, oby. No.
No, <laughs> ale dali. <laughs> Ale chyba nawet nie było X-a, no nie?
No, cóż. Nie.
No nie. I co to by było ten lukier? Ile, ile by dał bez tego K? Cztery dyszki by były, a tak tu mamy pusto. Niestety jest B C, czyli pusta zdrapka.
No cóż, może ta mega krzyżówka troszeczkę lepiej się spisze.
Może.
Jak na razie, co prawda, żadne słowa się nie utworzyły.
Mhm.
Zdrapeczkę mam z numerem trzynastym.
Także popatrzymy, jakie tu literki nam się odkryją.
Mam nadzieję, że tutaj będzie ładna zdrapka.
Teraz poszukamy sobie S oraz D. S się pojawiło, tu kolejne. Tu jeszcze mamy jeszcze D. D, tu S.
No S jeszcze masz.
No S jeszcze były tutaj.
Jeszcze jest, czy nie?
No właśnie już nie widzę chyba, ale D jeszcze jest.
D jest, no.
Dobrze. Teraz mamy Z z B. Z, B. Te co widzę, to zaznaczam, a potem będę szukał, czy nie pogubiłem.
Mhm.
Z, B.
No chyba nie.
Więcej nie ma chyba. Teraz C, F. C oraz F, C, F. I to chyba tylko tyle.
No.
Następne R K. R K. Hmm.
No Kaja mogłam <laughs> mieć właśnie.
Nie no, wszystko fajnie, tylko tu na razie nawet widoków nie mam na jedno słowo.
No na razie nie ma. O nie, no ostatnio to.
A co jest ostatnie? E.
E. No to już masz. Czy nie?
E, E. No jeszcze nie. Może za chwilę, ale
Ja tak patrzę, ale chyba nie będzie.
no to chyba by było niesamowite, ale chyba nawet nie będzie żadnego słowa.
No. <coughs> No serio, nie ma. A czekaj, Z miałeś.
A, dobrze. Będzie jedno, bo, bo przegapiłem Z.
Jest. No.
Ok. No to jedno się pojawiło.
Czekaj, E jeszcze.
Jeszcze E jeszcze było, tak. Ale to tu już nic nie zmieniło sytuacji.
No nie widać, że A, L, nie, tutaj N.
Tak. Może w tej drugiej części coś tutaj się więcej pojawi.
Mhm.
I mamy tak teraz N U. N U szukamy na początek w tej górnej. N U. No U jest nawet całkiem sporo. N też.
Tak.
N U. Dobra, chyba już wyczerpałem.
Mhm.
Teraz idziemy na dół. N, N, N. Tu kolejne.
A mówiłeś numerek? Mówiłeś, nie?
Tak. N. No i chyba to tyle.
Mhm.
Dobrze, następne dwie. B O.
O, o, jest też fajna.
O, tu już jakieś słowo się nawet stworzyło.
O.
U D O. B O, B O.
Mhm.
Tak. I to chyba tutaj na górze tyle. Idziemy do dołu. Tu mamy o też sporo razy.
I o, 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 obok było B.
A było, było. O, o, bo oko, oczko.
Mm.
<laughs> No, nos.
No to mogliby dać K.
Czyli B O. No jeszcze tutaj mamy B.
Mhm.
No już więcej nie widzę.
Mhm.
Ok, kolejne literki. T, J. Mamy T. Tutaj kolejne. I to chyba koniec. J nie widzę.
No.
Może na dole. No J tu jest, dobrze. T. Co, tak po razie i koniec?
No. A tu jeszcze F.
A, jeszcze B było, dobra.
Czy ty masz F?
Nie?
Ach, nie F, dobra.
Następne dwie. E oraz P. E i P. Hmm. Czy one nam do czegoś będą przydatne? E. Na razie tak słabo trochę.
Mhm.
E, P. Może w tej drugiej.
Jeszcze masz szansę, wiesz, jeszcze.
E, P. E. No, E tutaj pierwszy.
No.
Ale to chyba tyle. No i cóż, ostatnia literka rozstrzyga. To jest S. No dobra, zobaczymy, czy coś tutaj stworzy S. Tutaj nic nie stworzyło, tu nie, tu też nie.
<laughs>
No to góra na razie zostaje z jednym słowem niestety tylko. Tu jeszcze było S, ale nadal nic się nie tworzy.
No. No nie ma tam więc. No.
Dobra, może tutaj na dole.
Ale jeszcze masz, wiesz, tutaj szansę.
Tak, tak.
<laughs>
S. Tu mam S. Tu mam S, tu się tworzy drugie nos.
No i tyle z nosem.
F nie było. I tej reszty w zasadzie też nie. No dobra, to tu na razie nic nie ma. <clears throat> Została ostatnia.
Czwarta i piąta.
Ostatni zestaw, czwartej i piątej, tak. N, C. I mamy tak, N, C. A jeszcze N też jest. I, i, i.
Klon.
A, tutaj jeszcze, faktycznie. No dobra, to to by było tyle. Zobaczymy w tej dolnej teraz. N, C. I co już?
Nie, jeszcze masz tutaj C.
Aha, jeszcze C było, no dobra. Ale to niestety utknęło.
No chyba tyle.
Dobra. L oraz H. L, H. L, O, powstała fala.
No, pierwszy.
Czyli L oraz H. No nie, więcej nie ma.
Mhm.
Może tutaj. L, L,
<laughs>
I się rozpędziłem i co?
No nie ma więcej ani panie, nie.
No i nic. <clears throat> Teraz G I
O.
Mim. O, dobra. Coś jest, drugi tak.
Drugi? O ja cię.
G I.
Chociaż jeszcze jeden, nie.
Tak, no dobrze by było, ale coś się nie zanosi.
<laughs> Jeszcze masz i. Jedno.
A tu jest tak.
Te paprochy nam mógłbyś przeszkadzać.
G trochę szukałem, <clears throat> ale nie było.
Mhm. Nie.
No dobra, G I. G. Tu mamy I. G I. Tu też jeszcze I. I to tyle.
No.
Następne dwie. S, Y.
No.
S, Y. No nie poszalałem.
<laughs> To się chciało rozpędzić, nie?
Ok. No nie poszalałem, w porządku. To teraz na dole. Y, a tu mamy cis. S, Y. Hmm. No i co? Tu jeszcze Y się znalazł.
Tyle.
I to tyle.
Ojejku, ostatnia.
No dobra, ostatnia literka.
U, u.
Literka to U. Czy to będzie U?
No, chyba.
To, to, na to się zanosi, bo tutaj nic się nie pojawiło.
<laughs>
A w tej, a w tej dolnej tu mamy U i chyba stop.
Ja nie mogę. I stop. Tak. <laughs> Ja cię.
No wygląda na to, że krzyżóweczki okazały się puste.
Się puste.
Moja również tutaj ma różne kontrolne.
No, ale to nic. Fajnie się podrapało. Krzyżóweczki, jak to się podrapane. My jeszcze raz bardzo Justynce dziękujemy za tą fajną propozycję. Także kochani, serduszka oczywiście serduszkujcie. No i zapraszamy Was, kochani, na następne nasze odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy.
Buziaczki, trzymajcie się cieplutko, pa!
Pa!